Ja też nie wiem.
No, on za... Ktoś zaznaczył?
Nikt, nikt nie zaznaczył, dobra.
Myślałem, że nie.
Widzę, że trzeba zmienić ekipkę szybko. No to nie ma co.
Nie, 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 Chris, ja lecę z wami, ja lecę z wami.
Tak, tak. Ja nie wiem, gdzie lecieć. Na szemrany chodźcie już, no.
Dawajcie na szemranę.
Na wyrwę, na wyrwę, na wyrwę.
Na wyrwę?
Nie, na szemranę, nie to.
Nie, za daleko, za daleko, no, szemrany.
Jezu, nienawidzę.
No mów, Rafał, co się dowiedziałeś? Ty tam, Nesku, nie chrzań, tylko dzwoń do nich. Ty tam cała ekipa jest cudownie. Na domki możemy iść. Lepiej by było.
Lama na wyrwie.
Chodźcie na domki.
Lama na wyrwie.
Sam je.
Fajnie.
Ty debilu. Kurwa, ma broń. Pomocy!
My na domku jesteśmy, mistrzu.
We dwóch?
I lecę już do ciebie.
Dobra, lecę z tobą.
Dawaj, coś tam podziałamy, może coś.
Leży.
Śmiałbym się, jakbyśmy tą grę wygrali. By się nazwał Opętana gra.
Cio. Gość leci, Nesku, do ciebie.
Nie.
Leży?
Ech, tak to się zaczyna.
Gdzie wy jesteście?
Jezu, sorry. Mam zbagowanego pada. Weź go na
Dobra, już G G.
To, to gdzie ja jestem.
No jasne.
<laughs> Ja w ogóle pomyliłem miejscówki.
Nie wierzę. Nie, dobra, zmieniamy ekipę, serio. Bo ja już nie będę tak cisnął.
Idę po was.
Po prostu zmienimy się, zmieszamy, bo widzę, że tutaj nie ma sensu.
Ja w ogóle miejscówki pomyliłem, ty.
Dobra, wyjdź skubany chyba.
Wy, wy, dziś, wy, wy dzisiaj chyba pijani jacyś jesteście, no nie wiem.
Daj radę. <laughs> Ej, Chris, czekaj, bo e, może ten, bo może...
Nie, już zmieniam ekipę, już, już nie ma tego, także...
Ale żartuję.
Ale może nas uratuje, bo mamy karty przecież.
No dobrze, dobrze, ja wiem, tylko zmieniam ekipę potem.
Czekaj. No, a jak nas uratuje...
Żeby... Damy szansę innym. Mogę grać, musi zasubować, dodać mnie do znajomych i...
Ej, uważaj, traf! <laughs> Myślałem, że go w niego wejdziesz.
I jasne, że tak. A, Chris to ja... <laughs> No chyba, że tak.
Podnoś kartę na razie.
Słuchaj, oni mają siedziby tam, pewnie nawet w Polsce i mają wszędzie.
Dawaj go wysadzimy. A.
Oddziały. To jest z tego samego miejsca nas zabił gościu, widziałeś? Z tego samego z góry, tam jest taka luka. Nice.
Brawo.
Ja jeszcze wczoraj e, wygrałem z kolegami Chris e, arenkę trio.
My wczoraj jeszcze mecza graliśmy w Counter Strike'a. Powiem wam, że ostatnio mi się lepiej w C S a grać niż w Fortnite'a.
Tak?
No, jakoś mi się lepiej to wchodzi. No zawsze tak jest pod koniec sezonu. Zawsze się kończy, że tak, że, że już nic, zmieniacie grę albo już wam się nie chce grać, no.
Macie tu motywy.
Mi się zawsze chce grać.
Hmm. Dobrze, że zostawiliśmy, co nie? <laughs>
Dobrze, takie miejscówki wam chciałem. <laughs>
No, dobra. Są tam jakieś waypony? Daga na padzie ciśnie. To jest progracz.
Chris, nie kłam.
O, wbiła. Hehe.
Y, kupiłam sobie komputer ostatnio.
I grasz na pececie?
Tak.
Żartujesz.
No.
Nie, kurna chłopak, no słyszysz chyba, co? <laughs>
Dobra, cicho to.
<laughs> Nie, to, to jest potwór, to jest Loch Ness. Choć ja mam sześć pot, sorry, że tak zajmowałem. Mam jeszcze nawet.
Rozróżniłem.
E, to fajnie, fajnie, że grasz na pececie. A co z konsolką też masz?
Chris, Chris, masz
Też mam, ale nie
No.
poty.
używam.
Co?
E, masz poty, Chris.
Ja mam po tych.
Zaznaczyłem. A.
Jak coś, to ja faila żadnego nie zrobiłem.
Spoko, spoko. I tak już odkupiłeś swoje winy dzisiaj. Zabiłeś.
Dupsko zaraz zrobimy.
Ej, ty wolisz wolną czy szybką pompę SQUBANY?
Ja mam tą, ja wolę tą.
A, szkoda.
Macie ammo do rewolweru.
Chcecie jeszcze poty? Nie, nikt nie stakuje? Dobra.
Ej, dawaj, Chris, wygrywamy tą gierę.
Dobra, próbujemy coś, coś zagrać, bo normalnie pierwsza gierka, druga gierka i to...
Dacie, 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 dacie ammo do M.
Nie mamy.
Nawet M nie ma.
Do mnie.
Czekaj, gdzie strefa? Domki są zlutowane, co nie?
Chyba.
Jak wygramy, Chris, to nazwij tą gierkę Opętana gra.
Ta.
Nie, spokojnie. Damy radę.
Nie, nazwij to. Yy, nazwij to... Łowca lam nas uratował.
SQUBANY nas kieruje.
Łowca lam nas uratował.
Na razie, na razie tego. Mam minigana, no. Na razie nie będę wstawiał, ostatnio nie wstawiam w ogóle filmików, wiecie, z winów. Jakoś.
Czekaj, która to to dziewczyna, żebym wiedział?
Dagmara, znasz? Taka dziewczyna.
No ja. Tak.
Ale jaki nick ma?
Dagmara. Tak się nazywa.
Fajnie.
Powinno ci to wystarczyć. <laughs>
Ujehen.
Tak.
Tomek?
Wiecie w ogóle... W... Da, to...
Le lepiej ci nie będę mówić, bo ty to jesteś taki lovelas, że od razu podrywasz wszystkich.
Nie.
No dobra, trochę.
<laughs> Mówiłem ci. Tam świrki, bajerki i te sprawy.
<laughs> No dziewczyna to z jedną dziewuszką umówiony.
No widzisz, mówiłem. Z jedną umówiony tam, z drugą gdzie indziej.
<laughs> Z trzema naraz od razu.
Mm, taki, taki lowelasek z ciebie tam.
Dwoma, przepraszam.
E, dobra, chyba...
Kurde, łebem dostał.
Gdzie oni są? Gdzieś strzelił po...
Nie wiem. Tutaj, ko mnie.
Lecę?
Dostał, leży.
Muszę wejść na lód.
Ładnie, ładnie dobiłeś.
Brawo.
Dobra, to nie ja.
To ty.
Dacie mi jakieś ammo do emki?
Nie. Tu macie kewy.
Dasz mi jakieś ammo do emki?
Tak.
Kurde.
Strefa.
Dacie ammo do M-ki.
Mamy strefę.
Dam ci, chodź.
No.
List dalej z Karoliną? E, no, tak.
On tam Karolinkę podrywał.
Ja to jestem starej daty. A nie zmieniam jak rękawiczki, co nie?
Mam te.
Mogę wysłać... Na razie Barty nic nie, wys nie, nie wysyłaj, bo ja dzisiaj
Rękawiczki ja też nie zmieniam często.
Daj dwa.
się tradowałem i wydajnych jeszcze mam mniej, także...
Mam.
Mówiłem, że wszyscy...
Macie dla mnie jakąś brońkę?
Brońkę mniejszą, większą.
Dać ktoś ammo do pompy, bo mamy siedemdziesiąt sześć.
No, brońki.
Ale już wiem, o co ci chodziło o, z tymi trapami. Żeby, żeby po prostu recyklingować.
Ej, serio, która to dziewczyna teraz serio pytam?
Mm, Herogli.
No,
Herka, teraz Herka. W sumie fajna, fajny nick. Herka. Kojarzy mi się z... z czym złym. <laughs>
ty, ale ona jest z lobby czy jak?
Ja dzięki... Ej, a ja, Chris, dzięki Herce poznałem ciebie w ogóle.
Aj.
Tak?
No, bo ja zasubskrybowałem Herkę, nie? I w ogóle...
A to jesteś widzem Herki, tak?
Ten.
A mi z Werką. No, Werka też, no.
No, Herki w sumie.
Werka, Herka.
A ja, a ja zasubskrybowałem Chrisa, no to...
Taka werka.
Typek!
Nie, bo ja najpierw pisałem ratowanie świata, nie?
Słuchaj, yy...
Kanał ratowania świata.
zaraz ci powiem.
Pomocy!
Jak ty napisałeś, to ja miałem już cztery trady. I, i wiesz, każdy poczekaj, poczekaj i to tak...
Pomocy, czterdzieści pięć.
No dawaj, wychodź.
O nie!
No nie wierzę.
Stań.
Tu jest, tu jest, tam blisko jest.
Chodź tu, chodź tu. Chodź.
Leży? Nie wierzę.
Gdzie drugi?
Nie wiem.
Ty, dostaję skądś.
Mocno.
Leży, leży, leży. Gdzie jeszcze jeden?
Nie wiem.
Dobra. A na górze! Tutaj.
Leczę się. pięć H P. Ja pierdzielę.
Chodź, SQUBANY, SQUBANY, mam dwa bandaże dla ciebie.
Dobiliście go?
Nie.
No chyba nie. Co robisz? Dobra,
Jestem na nim.
gdzie on jest?
Na górze.
On tutaj. Na dole, na dole.
Dwa.
Leży.
Nice.
Dajcie ammo do pompy.
Słuchaj, Barty. Eee... O, kto padł?
No nie! Nie umiem tego.
O Boże.
Nie umiem hycla. Przez hycla.
Eee, codziennie do mnie pisze parę osób z trade'em, co nie?
Dajcie ammo do pompy.
Ty się, ty się nie wiem, ty nie wiem, czy chciałeś wcześniej zrobić, czy później, no już kurczę weszło parę osób za ciebie i
Ja czekam,
Dajcie do pompy.
dlatego już nie mam.
Do pompy ammo.
ja czekam, aż będziesz mieć lśniące.
Dziewięć. No lśniące właśnie już będę miał niedługo.
Dobra.
Dajcie ammo do pompy.
Dajcie leczenie.
Dzięki.
Macie się ognisko?
Hmm.
Dajcie macy.
No to leżą tutaj.
Herka, a grasz jeszcze w tego? Herogli, grasz jeszcze w ratowanie?
Ratowanie nie gram.
Nie grasz?
Ej, macie leczenie?
A dużo masz wydajnych?
Gdzie są macy?
No, tam trochę dużo mam.
Trochę, trochę dużo.
Dużo mam.
Ale to się dogadamy, co nie?
No spoko.
Leczenie potrzebne.
No. Ile Werka ma lat? E, później.
Chrisu?
Bardziej.
Chrisu?
No.
Masz leczenie?
Nie mam, no jakbym miał, to bym już kurczę da...
A to cicho.
Dawno ci bym ci... Bym ci dał. Ale z Bartim to dogadamy się jeszcze, nie, nie wysyłaj mi nic i się dogadamy. Zobaczymy, jak tam z Heroglim się dogadam i wszystko tam. Coś ogarnę, no coś, coś ogarnę, no. Bo po prostu z- za mało mam tych wydajnych, no.
Chodźcie tutaj.
No.
Tutaj.
A mamy strefę. Ej, dziesięć osób, kurczę. Tylko le leczenie jakieś. Ej, ach, yy, Skubany, nie masz tam przypadkiem apteki jednej?
pięć H P. Nie mam nic.
Nie masz. Ognisko jest tutaj, chodź. Chodź, chodź, chodź.
We mnie tu.
Tu jest ognisko.
O, Tomek, mogłeś mnie wybić.
A, zapomniałem, sorry. Ale ci ścieżkę.
Mogę dać
Masz? Masz ognisko?
Co możesz?
Robimy, robimy ekipę spokojnie. Chodź, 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 ognisko jest tutaj.
No idę, idę.
Dobra, to ja idzie, idzie z, yy, z Jest trzy wypalone.
Ej, dobra. Jest.
Jest, dobra.
Kurwa. Bandaże jeszcze ze skrzynki dropnij.
Umie, umie ktoś z was trapować, bo mam dwa trapy.
No.
Dał mi.
Ha, defik.
To daj mi.
Dobra, masz.
Tomekowi.
Miejcie to.
Daj tego trap, daj te trapy.
I po co kurczę roz... Aj.
Tym.
No co? A bo ty...
A Daga, co tam grasz dalej z tym yy, brodatym, czy nie? Czy jak to wygląda?
E, tak, dalej gram.
Jeśli komu dałeś tego defa?
Tak, cały czas? Tam leży. Leży, morda.
Ja ci przyniosę, ja ci przyniosę. Spokojnie.
Dalej go sponsoruję.
Tak?
Tak.
Ile masz subskrypcji?
trzynaście i pół chyba.
No, coś tam.
Sponsor.
Typy.
Tak, są, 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 są.
Chodźcie, może jakoś ominiemy ich. Ja mam launchpada. Ale tam
Ja mam luncha, lecimy na nich czy nie? Szybko.
Nie, nie.
Tak? Nie? Dobra.
Nie, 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 my to wygrywamy.
Dobra. Ale z wami jest. Tak, nie, tak, nie.
No nie.
Skubany, ja to ty, ty to, ty to ja, kto jest głupi, a czy ty?
Yy, ja.
Kurczę, powiem ci, że za zapomniałem. <laughs> Oj, dobra, typ jest. Jezu, ja celowanie z C S a biorę. Super.
Weźcie to drzewo. Uważajcie na typy.
Trzeba dobijać, spokojnie.
Ej, nie. Ja, ja idę sobie...
Leci!
Hydranta zająć.
Lecę do ciebie, skubany.
Gdzie oni są? Dobra, tam.
Dobra. On tu w ogóle chyba nie dostał. Tam, tam, on ma heavy.
Dobra, y, dostał dwadzieścia jeden.
Okej.
Zrobię, wiesz co?
Okay. Uleczył się.
Nie dolatuję.
Masz ammo, Tomek, do snajpy?
sześćdziesiąt pięć ci dałem.
<coughs> Nie, bo ja mam ten.
Ej, leżę.
No.
Mówiłem, że ma heavy.
Zapomniałam.
No Tomek! Tu.
Dostał. Dostał ten typ w locie też.
Gdzie, gdzie wy jesteście? Na dole, na górze.
Ten typ w locie dostał.
Cicho.
dwadzieścia siedem.
Leci, leci.
Jeszcze?
O nie, leża.
No dobra, już go nie podnoś.
Okej.
Chłopie, ile będziesz jeszcze dedał?
Nie wiem.
Leż
Dobrze. No i niedobrze.
i leżę.
To twój trap, czy nie?
Ale nie z trapem. Yy, tutaj jest ten, tutaj jest trap.
Masz, ej.
Zabiłem drugi sezon.
Dobra, dobra.
Quality, masz bandaże.
Spokojnie, nie piszcie o macach na czacie, kurczę. Chłopaki, dziewczyny.
Macie tu, podzielcie się, bo SQUBANY będzie potrzebować jednego bandaża.
Weź rozstaw ognisko tutaj.
Daj mu trzy.
Poczekajcie, ja też idę na blisko.
Czekaj, to ten, y, to najpierw niech quality, przyniosę ci quality bandaże, poczekajcie, poczekajcie.
No po co?
Masz y, spocony y, do, do tego, do pompy? Troszkę? <laughs> Ten jak rzucił, kurde, zanim powiedziałem. Herka nie wchodziła, Boże, wy się napalacie jak tego.
Macie jakieś bronie lepsze?
Nie mam. Dobra, słuchajcie, jeszcze gość, tak? Jeden, tak? Dwóch.
Dwóch. Mam launchpad.
Ja też. Rozstawiaj, rozstawiaj, lecimy. Szkoda tego.
Oni kampią.
Chodź na górę, na górę. Będzie najlepiej.
Na górę, na górę, do strefy.
Tutaj.
A no są ty.
Gdzie są?
Nie ogarnę.
Jest wam, bo wszystko widać. Nie ogarniam.
Dostał!
Leży bania.
Dobra, podjeżdżamy.
Dostał sto pięćdziesiąt. Podjeżdżajcie, ja jeszcze sobie poczekam. Wasze kile. Dobra.
Dziękuję. osiem kili.
No i wina zrobiliśmy.
No.
Yy, moc sto pięć.
Mówię, Chris, że będzie mój tak?
No widzisz.
Lol.
Jak on dostrzegł tą